Siema, z tej strony Beatbox. Witamy na SNAPSMP. Jak widzicie, Bimboxa wyposażyłem w podobną zbroję do mojej. Bimbox, pokaż easter egga na swoim skinie.
Uwaga widzowie, Bimbox leci w kosmos! Powiedzieć ci Beatbox, co zrobiłem, jak ciebie nie było, bo trochę pograłem, jak byłem samemu.
No. O!
Możesz spojrzeć na dół.
No mów.
Tam jest farma mała, zboża głównie, do rozmnażania krówek.
Uuu. Aha.
I tutaj las powstał na nowo.
Nie będziesz go palić znowu.
Teraz on tylko się nadaje do ścięcia. No i co, porozmnażałem trochę krówek, trzciny zebrałem trochę i zacząłem te książki robić.
Mhm. No to fajnie. Tyle, że trzeba pójść do Endu dzisiaj i już zawalić tego smoka. Co ty myślisz?
Myślę, że się zgadzam. Musimy zdobyć itemki dobre, żeby móc rozwijać bazę i rozwijać po prostu część wyglądową SNAPSMP.
No, bo...
Żeby to wszystko zaczęło wyglądać po prostu, widzę.
No i myślę, że Elytra też mocno ułatwi nam robotę, szczególnie z tymi nowinkami.
No.
No to co? Udajemy się do...
Do Netheru na razie.
No dobra, tylko na początku se muszę skraftować nowy miecz. Ale zobacz, co mam.
Co nasze?
Zobacz, co mam.
No ba Dominik.
Chcemy to teraz robić, czy dopiero później?
No w sumie, a damy radę? Bo ja nie wiem.
Damy na luzie. Ja robiłem to w żelaznym setach.
No to robimy. Tylko kurczę, ty, bo jak nam Ravager przyjdzie, on nam zacznie rozdupcać rzeczy tutaj.
No one nic nie niszczą.
Kojarzyło, że on jak biegł, to on niszczył.
Dobra, tam pierdzielisz głupoty.
Znaczy jak szarże robił. Czekaj, nie, gdzie oni się respią? Chodź szybko, szybko, zanim przyjdą tamci.
Dobra, kimiemy.
A i co, przyszli, przyszli.
No, przyszli. Założę sobie mój magiczny mieczyk i zbrojkę.
Oni się dziwnie respią tu.
Tam są, tam są, tam są, tam są. No oni w cave'ach się respią też.
Do cave'a wszedł. On normalnie...
Dobra.
Aha, żadnego totemu.
Aha.
Jak ja robiłem na tym, na singlu, to przysięgam, że z żelaznym setem by mnie porobili prawie. Dobra, idę się tradować z tymi patykarzami.
No właśnie też chciałem. A to ty się traduj z patykarzami, ja poszukam książek. Ty kupowałeś sobie Fire Aspect?
Nie.
To ci kupię, bo jest tanio.
Ale się nie da wytradować z patykarzami.
Chodź tutaj.
Moje łóżko.
Chodź tutaj. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Masz.
No dobra.
<laughs> Co z tego, że mam już dwie? Ja nie wiem, ja misklikiem kupiłem dwie te książki, czy co się dzieje? Looting 3.
O.
To jest fajne. Tego potrzebujemy.
To fajne.
Ty, to może jeszcze zrobimy tego. Jak już tak fajnie mamy ten looting, to bym ogarnął Enchanting Table na 30.
No tak, bo ja właśnie to chciałem bardziej.
Za 22 jest. Jeszcze to nie ten. Ile mamy tego bookshelfów? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ogólnie trzeba 15 zrobić.
Dobra, wróciłem, mam 36. Ej, dobra, ryzykować knockback 2?
Lipa. Nie wiem, ja bym tego nie robił, ale jak chcesz.
Ja spróbuję. Dobra, widzowie. Dobra, mogło być gorzej. Przynajmniej Sharp 3 jest.
Dobra, no to lecimy na Nether.
A no no to jest na tamtej górze.
Uhu.
Naprzeciwko.
O, no dobra. To chyba będzie trzeba obejść to jakoś. Dawaj. Pędzimy. Mój ulubiony spawn w Netherze.
O, do lawy może spadniesz?
Nie tym razem.
A my chcemy do bastionu, czy gdzie?
Do bastionu, prowadź do tego bastionu właśnie.
To czekaj. O! Dobra, ty albo tutaj wejdźmy, z tej strony.
Brutale tam są. No ale tam są skrzynki ten z najcenniejszymi rzeczami w sumie.
Ja nie wiem, ja się nie znam. Oni nas zbombią pewnie.
O kurde! Ale one bombią, ale one bombią! Dobra, wracam tam. To się wytnie.
Chodź. Nie, no co ty seta całego przyniosłeś ze sobą?
A ja wiedziałem, czy mi jakiś gaz nie będzie bombił po drodze. Ja tutaj brutale bombię z góry. No nie, no nie!
Brawo.
Ale to nie było takie głupie.
Pigmena uwaliłeś.
Ty, to nie jest takiego...
Plecy, plecy, plecy!
Ile ich tutaj? Jak ja nie umiem w Nether? Jak ja nie umiem w Nether? Dobra. Dobra, jest ten Netherite Scrap.
Brutal.
Powymieniamy się goldem z tym, co tam na górze jest? Chociaż nie, on ma tego małego, a ten mały będzie podpierdzielał golda. Rzeczy.
Mówisz?
Ta, one podpierdzielają to wszystko.
Ja no nadal te pigmeny biegną.
Ja bym jeszcze trochę partyzanta się pobawił. W sensie, że może jakąś skrzyneczkę trafimy. A tak to idziemy chyba zdobywać tą twoją metodą, że na serio na ten niebieski biom sobie pójdziemy i endermany.
No jak ty masz jeszcze looting, no to kurde.
No. No to będzie klasa. No z tej strony ta struktura bardziej ładnie wygląda. Tak bardziej wiadomo, o co w niej chodzi.
Ty, bo... Aha, bo tu jesteśmy... To jest ten sam bastion?
Ta. Nic tam.
Dziurka im tu zrobimy. Niech się zatrzymają.
Nic tam. Dobra, rzucę im po prostu ten. To mi powywalają. Ty, czemu on cię walnął?
No ja go walnąłem, bo kopałem bloki pod nimi.
No to mamy jednego. To on teraz na ciebie się chce rzucić.
Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś?
Dobra, gonię cię.
Pół serduszka. Ty mnie hitnąłeś?
Nie, nie hitnąłem cię.
Dobra, powiedz, kiedy zabijesz te świniaki dwa.
A tego piglina też zabić w takim przypadku?
No chyba ta, no jak to nie ty mnie walnąłeś, tylko piglin, no to...
Dobra, to się powymieniam z nim na szybko. Nie no, samą kupę mi dał.
Dobra, wbijaj. Jest już bezpiecznie.
<laughs> Na pewno.
Na pewno. Dużo pustego terenu, ale też w sumie dużo nam to nie zmienia aktualnie, bo i tak nic nie widzimy.
Właśnie, dobrze powiedziałeś. Dużo pustego terenu.
No.
Tu nic nie ma.
O! Jest! Bastion.
Kolejny? Ja nie mogę. Gdzie twierdza? Jakaś? Maybe?
Serio? Co się stało? Bimbox.
Ja! Co ja zrobiłem?
Co?
Ty! Strzeliłem do niego z łuku, podnieciłem się, bo strzałą z łuku odbiłem jego kulę, nie?
Mhm.
I miałem wciśnięte A i nagle patrzę pod siebie, a ja spadam do lawy.
Dobra, dam ci streama i gdzie to jest.
Tutaj, no tutaj spadłem.
Tu?
Jesteś obok. Ta, tu, na środek.
I ty już jesteś na poziomie lawy. Czy pod?
O, chyba już trochę pod. No nie, no trochę pod. Tak jedną kratkę. Dobra, to logam za chwilę. Wchodzę.
Już?
<sighs> Co?
Już?
No mówię, no te dwie kratki.
Dobra.
Dobra, wchodzę, uwaga. Palę się. I gdzie jestem?
Tu gdzieś. Co poziom niżej?
Tu już nie ma lawy?
Nie ma.
Dobra, to wbijać?
Bijaj.
Jest, jest, jest!
Dobra! Jest! Kurde, kratkę!
Udało się!
Idealnie. Dobra, zbieram.
Ty, ale jeszcze się o ścianę zahaczyłem.
Dobra, szczerze ci mówiąc, so close. A ty miałeś rezystanskę. Tylko że ty nie miałeś kiedy tego wypić.
Jak to? A to nie był miód?
Nie.
Dobra, wywalone, możesz wracać. Diaksowe itemy odzyskane.
Ja ci tutaj jakąś nową skrzynkę skraftuję i wrzucę po prostu wszystko ciurkiem, co mi jest niepotrzebne i tam pewnie też będą twoje itemy. Dobra, jestem aktualnie sam na serwerze, Bimboxa nie ma, bo trochę go zmęczyło bieganie po netherze długie. Ja myślę, że w tym czasie pogarniam jakieś książeczki. Co prawda jest dosyć późna godzina u mnie, ale czego się nie robi dla SMP. Myślę, że muszę scywilizować drugą wioskę. Idę poszukać owiec. Dobra, znalazłem ostatnią owcę. Myślę, że będzie na te trzy łóżka dla tych trzech wieśniaków, co w wannie siedzą dalej. Ogólnie biba w wannie się chyba powiększyła, bo tutaj czwarty wieśniak jakimś cudem wszedł. Bimbox, właśnie się ujawniłeś, że ze mną gadasz w międzyczasie. Dobra, trzeba ich podkopać. Dobra, myślę, że chłopaki i tak będą mieli tutaj trochę lepszy standard niż tamci. Teraz ich trzeba podkopać. No i siema, witajcie w nowym domu. Dobra, no i co? Robimy pierwszego. Pokażę wam, jak coś lepszego się trafi. Dobra, w międzyczasie jeszcze poszedłem zebrać dofinansowanie ze skrzynki, bo zapomniałem emeraldów. Dobra, mam książkę Protection 3. Myślę, że to będzie dobry deal. Dobra, jest Sharpness 4. Myślę, że też to weźmiemy. Mending mi się trafił, ale słuchaj, potrzebuję 8 emeraldów.
No to mamy w bazie. Ja nafarmiłem 2 staki.
No to chodź do wioski tej nowej. W sensie tej drugiej.
Ty, a wiesz, że ci tu wieśniak skacze?
Znowu? Akurat.
Masz.
Dobra, pierwszy mending na SnapSMP, słuchajcie. W sumie to całą wioskę zniewoliliśmy praktycznie totalnie bez jakiegokolwiek wysiłku. No. Jeszcze dwa wieśniaki są tutaj, więc można im tam lekternę zamiast zaraz powystawiać. Unbreaking się przyda najbardziej, powiem. Dobra, chodź spać. Dobra, robię mieczyk Sharp 4. Na klatę se zrobię i na banie sobie nałożę mending, bo jest najbardziej zryta. No i git. Trochę już się świeca.
A masz mending jeszcze?
Mending możesz sobie kupić u wieśniaków. Chcesz?
To musisz dać emeraldy.
Masz.
Dobra, no to chodź, nie ma czasu.
Ale bek.
Ty, trzeba było w bazie wybudować portal drugi.
No w sumie. Nie mamy obsydianu, nigdzie lawa pulki żadnej.
Ogólnie obsydian to jest tam pod wodą był jakiś.
No to nie wiem, możemy sobie wybudować tutaj.
Tak nie, tu jest tylko 6 obsa zostało. 7.
Dwa mamy jeszcze chyba w barze.
Ja już tu kopałem.
To bez sensu w takim przypadku. Jak będą dwa, to będziemy mieli 9, a potrzebujemy 10. Idę zobaczyć, ile jest obsa w tym, w skrzynce. Dwa obsydiany już znalazłem.
Ty czekaj, czekaj, dobra. Wiem skąd wezmę.
Skąd?
No obok mojego łóżka. Jest takie ten, kratka z wodą. I tu gdzieś lawa była. O, lawa pulka. O, diak! Dobra, myślałem, że diaksy.
Nie, łącznie mamy 13.
Ja mam 12, ty masz 2.
What the hell? Co tu się dzieje? Ja nie mam złotego tego.
Dać ci, mam jakieś nowe czerpaniu, ale mam. Chcesz?
Możesz dać coś.
Ty, forteca!
<gasps> Dobrze, mój pajęczy zmysł. <laughs> Tu będzie forteca.
Będzie forteca.
Czekaj. No spokojnie, powolutku.
No i jest forteca.
O.
No, o, diaksowa zbroja dla konia, super przydatna.
Sorry.
Ty, słyszałem te blazy.
Gdzie? A gdzie ty jesteś?
No tam, gdzie byliśmy, tutaj.
Ja też słyszę. Ej, nad nami.
Nad nami są blazy?
Czekaj, czekaj. Tutaj jakoś. Ta tu nad nami.
A no bez kitu.
Czekaj. Schodki.
Gdzie one są?
No tu będą. O!
O kurde, ale jumpscare.
Ty, tu jest jeszcze. Ej, tu jest jakiś poziom, tu nie byliśmy.
Dobra, to schodź tam.
Ej, dobra, tu jeszcze się ciągnie, w tą stronę. Tu będzie ten spawner, musi być. O, jest, jest, jest!
Dobra, mamy. Mamy to. Dobra, 6. Ty, już sobie nazbierałem.
Co ty?
No zbierałem już tych pałek. Ten looting to nieźle daje.
Dobra, no to idziemy.
Wyjazd z Netheru. Wreszcie się uporaliśmy z tym Netherem.
Lepszy spawn mieliśmy teraz.
No to lecimy. Wiesz.
Dawaj, wal tą perełkę. No, dalej w tą stronę.
Dobra, wypadła. Drifty łódką. Dobra.
Jest, mam, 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 dawaj, dawaj.
Dobra, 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 dobra.
I...
Jest!
Czekaj, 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 czekaj. I widzowie, skakujemy na 3, 2, 1.
Bomba. Ale ekscytacja. Leciał, czy jak to?
Czekaj, to ja się będę wklejał na ten. Ja się wklejam tutaj, gdzie są te, wiesz.
Dobra. Bo ja wiadra nie mam, więc dlatego pytam.
O kurde!
Co? No nie! Twoje itemy tutaj leżą.
Ja wiem, że leżą, ale ty chyba teraz się nie da w ogóle zwalnąć.
Dobra, tam zniszczysz. O kurde!
Ała.
Dobra, udało ci się teraz.
Dobra, chyba musimy go klasycznie zrobić.
Dobra, w sumie mamy tego, Sharpa.
Nie mogę!
Klatę nic nie mam aktualnie. Miecz Sharp 5 straciłem.
Nie, ja mam twój miecz akurat. Ja się zaraz zbombię.
Dobra. To po smoku. No a na razie do End City nie wiem. Lecimy od razu do End City?
Masz łuk swój.
Dobra, na enchanty będzie, to klata się przynajmniej odrobi. I tyle.
Dobra, wychodzić z tego? Czy my idziemy od razu do End City?
No. Nie no, ja idę sobie klatę zrobić. O, tutaj jest ten rozbłysk.
Bo to nie ma sensu.
Tutaj jest ten rozbłysk. Ale on fajnie się prezentuje. Mam nadzieję, że Minecraft mimo wszystko trochę więcej doda do tego endu, ale na razie to też fajnie się prezentuje. Dobra, jestem w End City. Jakie kordy masz?
Minus 100 na minus 1200.
Dobra, widzę cię już.
Już czekaj.
Nevermind. Zobacz trochę do góry.
Ty co jest?
Widzisz mnie?
No widzę cię.
Dobra.
Co ja tu wróciłem i gdzie ja tu? Jak skoczysz, to może... Tylko że tu jest...
Wróciłeś?
Dobra.
To może dodali wybuchy i usunęli End City.
Jest. <laughs> Usunęli. Ja tam perełki. No.
Nie, no przecież to jest to, gdzie byłem na początku.
Może znajdziesz wreszcie jakąś elytrę.
No trudno.
Dobra, poczekaj chwilę.
Ej, dobra, tutaj tu jest szansa, tu jest szansa.
Dobra, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, bo chcę ci coś przekazać. Ty trzymaj fajerwerki, jakbyś znalazł elytrę, żebyś mógł znaleźć więcej.
Dobra.
Dobra, ja logam.
Dobra.
Siema.
No siema.
Dobra, wróciłem, jest godzina gdzieś 21. Jesteśmy w endzie dalej. Bimboxa aktualnie nie ma na serwerze. No to cóż, no trzeba wrócić do baski, myślę. Dobra, jesteśmy już w wiosce na szczęście. Akurat się ściemnia znowu. O, ta skrzyneczka nie jest niczym oznakowana, ale myślę, że to może Bimbox zostawił dla mnie. Tak, w takim przypadku to bardzo miło z jego strony. Kurde, klata z mendingiem, elytra. Elytra, to czyli on zdobył elytrę. Oczywiście wbijacie do niego na kanał, żebyście zobaczyli, jak zdobył tą elytrę. To by było na tyle. Lajkujcie, subujcie, jeżeli chcecie więcej kontentu. A ode mnie to wszystko. Yo.